Ja jestem Aksząk, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie zbierać itemki na budowę tych jakże wielkich podziemi. Dzisiaj ze mną nikogo nie ma, ponieważ jest wczesna godzina, jest godzina 11, kiedy to nagrywam, więc nikogo ze mną nie ma. No, więc tak. Ogólnie co będę potrzebował, to świerkowe drewno i bardzo dużo deep slate'u. Bardzo, bardzo dużo. Pokażę wam zresztą, jak to tutaj wygląda. Op. O. Deep slate i właśnie spruce filary. Więc jeśli film wam się spodoba, subskrybujcie, łapkujcie, oczywiście subskrybujcie z dzwoneczkiem. No i co, możemy już przechodzić do filmu. Ogólnie wczoraj ogarnąłem wodorosty Soul Sand, więc to też jest dosyć spoko. Mamy tyle, no i już można iść do lasu. Jeszcze widzowie się szybko prześpię, bo już zachodzi słońce, ale nie mógł ładnie wyglądać z daleka. No i trzeba się przespać. W domku nie, w domku nie ma łóżeczka. Jest, jest, dobra. No i idziemy spać. Dobra, widzowie, już jestem przy drzewkach, a więc można już ścinać drzewko, więc zabieramy się za ścinanie. Widzimy się po timelapsie.
Dobrze, widzowie, tyle drewna powinno wystarczyć to i teraz pójdę na piasek. Dobra, już się robi ciemno. Do kopania nam, to chyba nie trzeba nam tego aż węgiel, więc jestem zaskoczony. No i spanko. Dobrze, widzowie, jeszcze skraftuję drzwi, bo będę kopał pod wodą. No i można iść kopać, tylko mam tylko jedną łopatę, ale na szczęście ona jest prawie niezużyta, więc można kopać. No dobrze, widzowie, chyba te trzy staki powinny wystarczyć raczej. Teraz bym chyba poszedł kopać węgiel. Coś tak mi się wydaje. A jaka jaskinia by była najbardziej optymalna? Najpierw jeszcze zaniosę te rzeczy, które teraz zdobyłem, żebym z nimi nie zginął. Dobra, no i tutaj są wszystkie rzeczy, które są potrzebne. Dobra, i to wszystko, ale jeszcze zabiorę kilofy ze sobą. Tyle kilofów powinno wystarczyć. Drzwi oddam. A siekierki dwie sobie wezmę. Ewentualnie jakiegoś kobla do podbudówki. No i można iść. O, tutaj jest dużo tego węgla. No i tutaj można kopać. Dobra, widzowie, myślę, że tyle węgla wystarczy, że jest taki 12, choć tam jest jeszcze. Sobie tamtego wykopię i już będzie można się zwijać.
64 i 37 kobla, znaczy węgla to będzie dobry, dobry ten. No już można się zwijać. Dobra, jest kolejna nocka, więc znowu trzeba się przespać. A teraz można iść do domku. Dobra, do przepalania teraz trzeba włożyć. Ile tego jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Teraz jeszcze to trzeba powyciągać wszystko. Pyk, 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 pyk. Dobra, wszystko powyciągane. Jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme. No i tyle wystarczy. Chyba jeszcze ósme. Niech tak będzie. I teraz jeszcze bym poszedł po deepslate, tylko odłożę mój cały kamień, żeby nie było. Ja widzę, jeszcze sobie skraftuję takie dwa kilofy. Myślę, że to będzie odpowiednie. Raz, dwa. Dobra. Tak. I dobra. I można już iść na dół. <clears throat> I teraz tak, skraftowałem je po to, żeby się szybciej niszczyło. Deep slate. A więc go niszczymy. Kolejna przedziałka wykopana. W tej przedziałce o tutaj raczej nie będę kopał, bo tutaj jest dużo wody, a mi się nieprzyjemnie kopie z wodą. A więc została tylko ta przedziałka tutaj. A więc się teraz za nią zabieram.
Dobra, widzowie, tutaj co zostało wykopane, teraz bym poszedł po Smoothstone'a. Zobaczyć, ile się jego przepaliło. <clears throat> Dobra, tego Smoothstone'a. O, już się go dużo przepaliło, dobra. Zbieram to, co się przepaliło, bo on będzie bardzo potrzebny. I tutaj już się niektóre poprzepalały jeszcze bardziej. No i spoko. Bardzo spoczko. Tylko no, jedno jest złe, że no, węgla bardzo dużo straciłem na tym. A jakoś bardzo nad tym nie ubolewam. Pójdę do kopalni i sobie go po prostu zdobędę. A tak by the way, to gdzie jest moje całe żelazo? Zostało mi 9. Dobra, to jest jeszcze do przepalenia następne. A gdzie jest następne? Chyba, że jest na dole. To zobaczmy. O tak, jest tutaj żelazo. I jeszcze tyle stamtąd wziąłem, więc spoczko. Dobra, widzowie, to na tyle dzisiaj, więc jeśli film wam się spodobał, subskrybujcie, łapkujcie, oczywiście subskrybujcie, komentujcie. No i co? Pa, pa!